Do wieczora burze mogą się pojawiać niemal w całym kraju punktowo, dlatego że w Polsce mamy bardzo ciepłe, ale też wilgotne polarno-morskie powietrze, a w takim powietrzu chętnie wypiętrzają się takie właśnie kłębiaste deszczowo-burzowe chmury. W nocy w pasie od Warmii, Mazur, Podlasia przez Mazowsze, centrum, aż po Śląsk będzie padał deszcz, natomiast wyładowania mogą pojawiać się w dalszym ciągu w górach, to właśnie na krańcach południowych, a więc góry, obszary podgórskie tego deszczu, no i też burz będzie w najbliższym czasie najwięcej. Niebezpieczna pogoda, ostrzegamy turystów. 15-18 stopni, nawet 19 w Katowicach, to temperatura w nocy, nad ranem w wielu miejscach właśnie przez tę wilgoć może być mglisto. Natomiast w niedzielę już gwałtowne zjawiska mogą pojawiać się w Polsce Wschodniej, ale też w Małopolsce i te burze szykują się z silnymi ulewami, które nawet będą mogły powodować podtopienia czy zalania, gradem i niebezpiecznym wiatrem w porywach do 80 km na godzinę. Jutro zagrzmi też na Nizinie Szczecińskiej i ziemi lubuskiej, ale tamte burze powinny być słabsze. Celestyna Grzebyta. Dobry wieczór Państwu. Nad Tatrami dzisiaj przechodziła bardzo gwałtowna, silna burza. W tej chwili pogoda poprawiła się. Można powiedzieć, że nie jest niebezpiecznie, bo wyładowania ani na południu, ani na północy kraju się akurat teraz nie pojawiają. Ale wieczorem i w nocy może jeszcze grzmieć właśnie na krańcach południowych, zwłaszcza w górach, w obszarach podgórskich. Do tego tutaj bardzo mglisto zrobiło się, a to za sprawą wilgoci, którą mamy w powietrzu. W nocy oprócz gór popada też w takim pasie od Podlasia przez Mazury, Warmię, po Mazowsze, centrum kraju oraz Śląsk. Tutaj raczej już w burze nie będą się zdarzały. Będzie ciepło, 15-19 stopni, ale w wielu miejscach właśnie nad ranem lokalnie możliwe są mgły. Natomiast niedziela to dzień z bardzo niebezpieczną pogodą. W wielu miejscach może przelotnie padać. Opady będą lokalnie intensywne. Punktowo może spaść nawet około 45 litrów deszczu na metr kwadratowy, a taka suma opadu już może powodować nawet zalania czy podtopienia. Gwałtowne burze będą pojawiały się natomiast w regionach wschodnich oraz w Małopolsce, więc kolejny niebezpieczny dzień na górskich szlakach. W burzach silny deszcz, niewykluczony grad, a wiatr może osiągać niebezpieczną prędkość 80 km na godzinę. Zagrzmi także w rejonie Szczecina, na północy województwa lubuskiego, ale te burze pojawią się dopiero po południu i one nie powinny być jakoś szczególnie gwałtowne i groźne, chociaż oczywiście zawsze same wyładowania i tak w sobie są niebezpieczne. Ciśnienie niskie na termometrach od 21 stopni w stolicy Małopolski do 26 w stolicy kraju.
Wiatr poza burzami będzie chwilami właśnie też silniejszy, umiarkowany. Poniedziałek i wtorek też z silnym wiatrem, no i przede wszystkim w poniedziałek czeka nas bardzo deszczowa pogoda w pasie centralnym, ale też na wschodzie Polski deszczu spadnie naprawdę sporo, również w południowych regionach punktowo będzie mocno padać, temperatura niska do 23 stopni. We wtorek nieco spokojniej w pogodzie, ale burze i opady nadal mają się pojawiać. Więcej informacji pogodowych za godzinę. Czekam na Państwa. 100 stopni. Od wtorku poprawa pogody, ale dużego ocieplenia na razie nie widać. No i opady też w wielu miejscach jeszcze się mogą pojawiać. Celestyna Grzebyta, dobry wieczór. Wakacje prawie na półmetku, trwają żniwa, a w pogodzie stabilizacji jak nie było, tak nie ma. Musimy przygotować się na kolejną porcję deszczu i groźnych burz. Wszystko dlatego, że Polska znajduje się w obszarze obniżonego ciśnienia, w takim wilgotnym i też ciepłym polarno-morskim powietrzu, więc panują idealne warunki do tego, żeby wypiętrzały się burzowe chmury. A jutro dodatkowo od południa nasunie się nad nasz kraj zatoka płytkiego niżu ze strefą pofalowanego frontu. A to oznacza, że deszczu i burz będzie więcej i one będą silniejsze. W nocy może padać na obszarze od Warmii, Mazur i Podlasia przez centrum aż po Śląsk. Natomiast w pasie gór możliwe są zarówno opady, jak i burze. Nad ranem lokalnie utworzą się mgły. Będzie ciepło od 15 do 19 stopni. Jutro od 21 stopni w Krakowie do 26 w Warszawie, no i prawie wszędzie będą pojawiały się przelotne opady. Na wschodzie oraz w Małopolsce również burze z gradem i ulewami, które mogą powodować lokalne zalania czy podtopienia. Po południu zagrzmi też na Nizinie Szczecińskiej i ziemi lubuskiej, ale tutaj te zjawiska powinny być słabsze. Wiatr chwilami będzie umiarkowany, w czasie burz silny, w porywach do 80 km na godzinę. Ciśnienie będzie spadać. W poniedziałek, zwłaszcza w centrum i na wschodzie, będzie bardzo deszczowo. Na Mazurach i Podlasiu możliwe są burze. Na termometrach do 23 stopni. We wtorek w głębi kraju poprawa pogody, no ale na krańcach wschodnich i zachodnich wciąż może padać i grzmieć. W środę i czwartek na południu, a także w centrum sporo słońca. Natomiast 1 sierpnia w piątek znowu w całej Polsce popada i w wielu miejscach zagrzmi. Miłego wieczoru, do zobaczenia. Już w nocy nad Polskę południową zacznie nasuwać się ciepły front atmosferyczny od takiego bardzo wilgotnego, deszczowego niżu z południa. On obejmie do godzin porannych krańce południowe. Tam może padać i grzmieć. Na pozostałym obszarze wciąż mogą się zdarzać opady deszczu, ale te jeszcze nie powinny być groźne. Noc ciepła, miejscami mglista.
Jutro front ruszy dalej na północ Polski. W wielu miejscach będzie więc padać, będą przychodziły burze. Punktowo opady mają być na tyle silne, że mogą powodować niemal w całej Polsce jakieś lokalne zalania czy podtopienia, ale najtrudniejsza sytuacja prognozowana jest w województwach śląskim, opolskim, a także na południu Małopolskiego. Tam od jutra do poniedziałku może spaść, uwaga, punktowo aż 120 litrów deszczu na metr kwadratowy, a oprócz tego zagrożeniem w burzach będzie też silny porywisty wiatr do 80 km na godzinę, a nawet opady gradu. I na koniec apel do turystów. Bardzo trudne, burzowe warunki pogodowe jutro znowu w górach, dlatego toprowcy odradzają wychodzenie, zwłaszcza w Tatry, bo tam te burze będą na pewno miały gwałtowny przebieg, podobnie zresztą jak to było dzisiaj. Prognoza pogody w TVP Info, Celestyna Grzebyta. Dobry wieczór Państwu. Na razie nie opuszcza nas taka wilgotna, dynamiczna pogoda. Nie dość, że pojawiają się burze, to jeszcze w ten weekend w wielu miejscach jest i będzie deszczowo. W nocy może padać w takim pasie od Warmii, Mazur, Podlasia, przez Mazowsze, centrum kraju, aż po Śląsk. Uwaga, w obszarach podgórskich, w górach oprócz deszczu możliwe są w nocy wciąż wyładowania atmosferyczne. No i tam też będzie padało mocniej. Ta noc ciepła, z temperaturą przeważnie około 18-17 stopni. No ale z uwagi na sporą ilość wilgoci w powietrzu w wielu miejscach nad ranem znowu mogą utworzyć się mgły. Co czeka nas w niedzielę? Przede wszystkim będzie delikatnie chłodniej, do 26 stopni maksymalnie, bo na południu to ma być około 22-21 stopni i właśnie na południu będzie najchłodniej w niedzielę. No i pogoda może być miejscami groźna, niespokojna, zwłaszcza na wschodzie oraz w Małopolsce, bo tam wystąpią burze, które mogą przechodzić dość gwałtownie, to znaczy będą przynosiły ze sobą silne, nawalne opady deszczu. Punktowo może spaść około nawet 45 litrów wody na metr kwadratowy, więc synoptycy nie wykluczają, że takie ulewy no, gdzieniegdzie spowodują zalania czy podtopienia. Niewykluczony jest też grad i silny porywisty wiatr do 80 km na godzinę. W centrum na zachodzie nieco spokojniej, burzowo będzie też na Nizinie Szczecińskiej, na ziemi lubuskiej, ale tamte zjawiska słabsze. Ciśnienie ze spadkiem. Poniedziałek, wtorek to pogoda zróżnicowana. Poniedziałek zapowiada się w wielu miejscach bardzo, bardzo deszczowy i też chłodny. W opadach ma być zaledwie około 20 stopni. We wtorek pogoda nieco się poprawi, no ale cieplej na razie się nie zrobi. Do końca lipca upał na pewno do Polski nie wróci. Dobranoc.